Zdjęcie Dereszowskiej bez makijażu trafiło sieci. Fani oniemieli. Anna Dereszowska jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych i chętnie dzieli się ze swoimi fanami elementami ze swojego życia prywatnego. Profil aktorki śledzi ponad 300 tysięcy osób, żywo zainteresowanych tym, co się u niej dzieje. W wolnych chwilach Dereszowska poświęca się swojej rodzinie i macierzyństwu. Gdy tylko trafi się okazja, zabiera swoje dzieci i partnera, i wyjeżdżają, by odpocząć z dala od miasta. Aktualnie aktorka i jej rodzina przebywają w polskich górach. Anna Dereszowska podzieliła się w sieci zdjęciami z wakacji. Pierwsze pogrypowe spacery w wiosennych styczniowych górach. Spodziewaliśmy się śniegu. Ale pogoda tej zimy zaskoczyła nie tylko drogowców. Z jednej strony miło, bo ciepło. A z drugiej jednak ciut przerażająco, że w środku zimy temperatury sięgają kilkunastu stopni, pisze Dereszowska. Fani zwrócili jednak największą uwagę na to, że aktorka nie ma na sobie ani grama makijażu. Internauci zachwycają się tym, jak świetnie wygląda w naturalnej odsłonie i nie szczędzą jej komplementów. Dereszowska w wywiadzie dla WomensHealth.pl zdradziła, że dba o swój wygląd, jednak nie przesadnie. Dbam o kondycję skóry twarzy, ciała, ale raczej w domu. Raz na jakiś czas zdarza mi się też odwiedzić jakiś salon kosmetyczny, choć niezbyt często, wyznała. Zobaczcie, jak wygląda Anna Dereszowska bez makijażu na zdjęciach niżej.